W Bibliotece Publicznej 1 lipca ruszyły literacko-plastyczno-językowe warsztaty z cyklu Sposób na wakacyjną nudę. Pierwszym przystankiem na szlaku naszej wakacyjnej marszruty była Francja, kraj owiany sławą najbardziej wyrafinowanej kuchni, literatury i restauracyjnej celebry życia towarzyskiego. Z braku czasu i możliwości transportowych wędrówkę po Francji ograniczyliśmy tylko do Paryża. Jak się jednak szybko przekonaliśmy, Paryż okazał się studnią bez dna, labiryntem bez wyjścia, urbanistycznym potworem o nigdy nienasyconym apetycie na ludzkie ofiary. Ledwo udało nam się wyjść spod cienia wieży Eiffla, zaraz z wielką siłą przyciągnął nas do siebie architektoniczny moloch katedry Notre Dame. Później, wiedzeni jakimś tajemniczym przymusem, gościliśmy jeszcze w zabójczo pięknym pałacu wersalskim oraz obezwładniającym bogactwem zbiorów Luwrze. Po wydostaniu się z tych apokaliptycznych czeluści wszyscy padliśmy bez tchu na najbliższym, wyłożonym kocimi łbami trotuarze. Z kraju sztuki, wyrafinowanej kuchni i rozległych parkowych nekropolii z misternie rzeźbionymi grobami wybitnych twórców, wybraliśmy się do sąsiedniej, o co najmniej kilka stopni cieplejszej, Hiszpanii. Poruszając się obłędnym krokiem Don Kiszota z La Manchy, mając za przewodnika starego gadułę i opoja Sancho Pansę, co chwila wdawaliśmy się w utarczki z miejscowymi młynarzami, obracając w perzynę ich często zabytkowe wiatraki. Z opresji ratował nas najczęściej sam Miguel de Cervantes, który po prostu do każdej naszej fatalnej przygody dopisywał szczęśliwe zakończenie. Bywało, że ów bardzo zasłużony dla hiszpańskiej literatury pisarz wplatał nas w bardzo przyjemne fabularne wątki. Tak było, kiedy umieścił nas w samym centrum Barcelony i siłą fantazji swojego gęsiego pióra otoczył czerwonym kordonem tancerek flamenco. Nie byłby wszakże sobą, gdyby w chwilę później nie nasłał na nas stada rozjuszonych byków zbiegłych z pobliskiej korridy.
Z kraju surrealistycznych pejzaży Salvadora Dalego, gdzie tarcze zegarowe wiotczeją na kształt naleśników, a okna kamienic Antoniego Gaudiego bardziej przypominają oczodoły z czaszek orangutanów, przedostaliśmy się na poły wyspiarskich Włoch. Przedostaliśmy się nie bez problemów, bo nogi grzęzły nam w tłustej serowej pizzy i plątały się w długich jak sznurki do snopowiązałek makaronach. Trochę pewniej poczuliśmy się dopiero w Rzymie, przy kamiennym torcie Koloseum. Widok stamtąd otworzył nam oczy na dziejową żywotność rzymskiego imperium i kazał nam, dalekim krewnym Romulusa, zasępić się nad sobą, nad swoją małością, miernością historycznego stażu i niepewnym pod każdym względem jutrem. Z półwyspu w kształcie eleganckiego, damskiego kozaczka z obcasem Made in Italy polecieliśmy aż do Afryki Środkowej, do Kenii i Tanzanii. Przyzwyczajeni do klaustrofobicznych, wąskich uliczek, fastrygowanych remontowanymi z pokolenia na pokolenie kamieniczkami, poczuliśmy się po raz pierwszy w życiu zdezorientowani otwartością otaczającej nas przestrzeni. Stanęliśmy na rozstaju nieskończonej ilości celujących w bezkres drogowskazów. Którą drogą byśmy nie poszli, właśnie to sobie z całą ostrością uświadomiliśmy, z pewnością moglibyśmy się napatoczyć na lwy, lamparty, czarne bawoły afrykańskie, jadowite węże, włochate ptaszniki, hieny, sępy, krokodyle, nosorożce, w najlepszym przypadku gepardy, herlawe oceloty, gnuśne hipopotamy czy bardzo mściwe pawiany. Gdyby nie grupa szczupłych jak spartańskie włócznie i wytrzymałych jak starożytni greccy maratończycy Masajów, którzy zauważywszy naszą europejską nieporadność, otoczyli nas pełną zrozumienia opieką, pewnikiem dołączylibyśmy do bielejących resztek kości i kosteczek ciągnących się wzdłuż lwich szlaków. Ledwo uszedłszy z życiem ze spacyfikowanej przez lwy i jadowite węże Kenii i Tanzanii, w trybie natychmiastowym ewakuowaliśmy się do Wielkiej Brytanii. Chcąc odreagować stres i poczucie nieustannego zagrożenia, zorganizowaliśmy sobie kojący piknik w krainie jezior na wrzosowiskach Lake District Skiddaw. Z tego górzystego uroczyska, odwiecznego źródła natchnienia poetów i malarzy, wyruszyliśmy do epicentrum brytyjskości, Londynu.
Z górnej platformy londyńskiego Roadmastera, tego najbardziej rozpoznawalnego w świecie dwukondygnacyjnego czerwonego autobusu miejskiego, podziwialiśmy ikoniczne budowle z Big Benem, Pałacem Westminsterskim i Pałacem Buckingham na czele. Jadąc zjawiskowo wręcz pięknym, zwodzonym mostem Tower Bridge, oczyma wyobraźni dostrzegaliśmy te wspaniałe flotyle okrętów, które wypełnione po brzegi kolonialnym towarem, z majestatycznym przepychem przepływały Tamizą między jego neogotyckimi wieżami. Słoneczny skwar i bujna zieleń szybko wprowadziły nas w klimat tropikalnych Indii. W tej scenerii dzieci przystrojone w hinduskie sari, turbany i charakterystyczne czerwone kropki na czole zwane bindi oraz fantazyjne tatuaże wyglądały niemal jak rdzenni mieszkańcy Indii. Z daleko wschodniego Półwyspu Indyjskiego przenieśliśmy się dzisiaj na kontynent amerykański, do Meksyku. Poznaliśmy prekolumbijską kulturę Majów i Azteków. Przypomnieliśmy sobie język hiszpański, którym posługują się współcześni Meksykanie. Rzuciwszy okiem na podmokłe ryżowe pola, nieco strwożeni ogromem pełznących po horyzoncie pstrokatych smoków, uczepiwszy się skrzydeł dalekonośnych pierzastych latawców, zataczaliśmy koła nad wijącym się w nieskończoność chińskim murem. Widok stamtąd onieśmielał i odbierał oddech nawet najbardziej znudzonym i najmniej wrażliwym maruderom. Z największego kontynentu globu, Azji, przemknęliśmy do najmniejszego, do Australii. Drepcząc po rdzawej, spalonej słońcem ziemi i wsłuchując się w prastary, nieco smętny chrobot didgeridoo, aborygeńskich trąb zrobionych z lokalnych odmian eukaliptusów, natychmiast poczuliśmy się jak na końcu świata. Gdyby nie pluszowe misie koala, barokowe pulchne wombaty i kangury o dużych, wzruszających oczach polskich saren, pewnie umarlibyśmy ze strachu.
Otuchy dodawały nam jedynie bumerangi i wojownicze maski, dzięki którym wyglądaliśmy wprawdzie w dalszym ciągu na ofiary, ale już nie na takie, co to od razu składają się na ofiarnym ołtarzu. To tutaj, w Grecji, w krainie dumnej Hellady, potykając się niemal na każdym kroku o wystające szczerby starożytnej cywilizacji, zapragnęliśmy przenieść się w czasie i chłodnym, stoickim okiem filozofa Zenona z Kition przyjrzeć się niegdysiejszej potędze tutejszych, złotą oliwą płynących okolic. Podążając śladem bogów i herosów, zasłuchani w śpiew zdradliwych syren i omijając szerokim łukiem rewiry złośliwych centaurów, chcieliśmy dotrzeć do ciemnego jądra heleńskiej kultury. Niewątpliwie pomógł nam w tym szalony, dionizyjsko roztańczony, wieczny optymista Grek Zorba. Z upstrzonego piegami wysp lustra lazurowej Grecji przenieśliśmy się na litą łachę egipskiego piachu. Dosiadłszy dwugarbnych dromaderów, brnąc po kolana w pustynnym pyle, sunęliśmy objuczoną bukłakami karawaną w cieniu majestatycznych, widmowych piramid. Gdzieniegdzie z zamatowej zasłony piaskowego wiatru wyzierały ku nam łopoczące bandażami mumie, tudzież inne szkaradne starożytne truchła. Dzięki niewzruszonym kamiennym sfinksom, których złote, monumentalne cielska służyły nam za tarcze, przemknęliśmy bez strat do rozszumiałej palmami oazy, gdzie młode egipskie niewolnice, piękne jak prawowite córki Kleopatry, opatrzyły nam piekące odciski i broczące krwią rany. Z krainy kamiennych piramid, oglądanej zza wielbłądzich garbów, ruszyliśmy na podbój niezmierzonej i nigdy nie do końca zdobytej Rosji. Jej rozciągający się we wszystkich kierunkach bezkres zmusił nas do użycia rakietowego środka transportu. Dopiero z orbity okołoziemskiej mogliśmy w pełni dostrzec jej przestrzenny ogrom.
Po wylądowaniu na zachodnich rubieżach tego geograficznego monstrum przesiedliśmy się do słynącej na cały świat z astronomicznej długości swej trasy kolei transsyberyjskiej. To dopiero z jej staromodnych kwadratowych okienek, niejako przez szkło powiększające, mogliśmy dokładnie, z detalami przyjrzeć się codziennemu życiu na odległych rosyjskich prowincjach. Od czasu do czasu przed naszymi oczyma, jak w jakimś kinematograficznym kalejdoskopie historycznym, przewijały się sceny. A to z czasów Iwana Groźnego, a to z Wielkiej Rewolucji Bolszewickiej, z czasów stalinizmu i bezprzykładnej nadprodukcji militarystycznej czołgów, samolotów i broni maszynowej różnej maści, po czasy współczesne, słynące głównie z nadprodukcji ozdobnych walonek i rubasznych, wzdętych pielmieniami matrioszek. Z mrożącego krew w żyłach kraju, wypasionych na tłustych jesiotrach niedźwiedzi, bojarów i wszechwładnych oligarchów, od wieków zarządzanego krzepką, żelazną pięścią carów, przenieśliśmy się na stosunkowo młode, w sensie historycznym, ziemię Stanów Zjednoczonych Ameryki. Znalazłszy się jakimś dziwnym zrządzeniem losu w samym środku bitwy pod Gettysburgiem, najkrwawszej w dziejach wojny secesyjnej, mieliśmy rzadką okazję przyjrzeć się ówczesnej modzie męskiej, jak również wyrobom ówczesnego przemysłu zbrojeniowego ze sławnym rewolwerem Smithem and Wessonem na czele. Osmaleni prochem strzelniczym z ziejących nieprzerwanym ogniem konfederackich armat, ledwo uszliśmy z życiem, wsiadając dosłownie w ostatniej chwili do sześciokonnego ekspresowego dyliżansu. Ostudziliśmy emocje dopiero w odległym miasteczku, w pewnym przytulnym salonie, gdzie schłodzone mleko serwowali okoliczni kowboje. Z najbardziej medialnego i chyba najczęściej komentowanego państwa świata, czyli Stanów Zjednoczonych, przenieśliśmy się tym razem w okolice między Pacyfikiem a Morzem Japońskim, do kraju kwitnącej wiśni. I choć obszar ten jest jedną z najbardziej niebezpiecznych części świata ze względu na dużą aktywność sejsmiczną, nas ogarnęło tu przede wszystkim uczucie błogości. Lekkostrawne sushi, jedwabiste wodorosty, resetujące wszelkie skazy na sumieniu śnieżno-białe płatki kwitnących wiśni, pogodne pagody i, mówiąc nieco staroświecko, substancjalne ogrody gęste od drzewek bonsai.
Wszystko to razem wyzwoliło w nas nieznośną lekkość bytu. Nawet straszliwa Godzilla dziwnie harmonizowała z tutejszym pejzażem. A architektura, lekka jak zwiewne latawce, niewiele różniła się od papierowego origami. Pomyśleliśmy wówczas, że nawet wojny w tak egzotycznie pięknej scenerii musiały bardziej przypominać subtelny poetycki balet niż krwawe, samurajskie rzezie. Z rozedrganej sejsmicznie wiśniowej Japonii karawaną wielbłądów, perszeronów, mułów i osiołków doczłapaliśmy do kolebki chrześcijaństwa i judaizmu, Izraela. Na wietrznym wzgórzu Moria, pod kamienną ścianą płaczu, ostatnim zachowanym fragmentem muru Wielkiej Świątyni Jerozolimskiej, napotkaliśmy licznych pielgrzymów o twarzach mędrców i przenikliwie smutnych oczach, zapatrzonych w otchłanną przeszłość. Ich żałobne czarne bekiety i rozchełstane hałaty, zwieńczone pręgowanymi modlitewnymi tałesami, wyglądały jak krucze pióra łopoczące na wietrze. Zwisające z ich skroni pejsy, tańczące w rytm odmawianych modlitw, muskały nam twarze i wprawiały w stan transowego uniesienia. W zmierzchającej oddali powoli gasły zarysy domów z dachami niczym rozwarte księgi, a psy, których pełno było w okolicy, wyły coraz dłużej i donośniej. I tylko menory żarzyły się coraz bardziej i bardziej. Z żydowskiej ziemi obiecanej, spod wpływu hipnotycznej kabały i chasydzkiego mistycyzmu wyzwolił nas ogłuszający szczęk orientalnego oręża z tańca z szablami Chaczaturiana. Nikt już nie miał wątpliwości, że właśnie znaleźliśmy się w Turcji. Jeszcze nie zdążyliśmy się dokładnie rozejrzeć, a już musieliśmy brnąć po omacku we mgle kurzu wznieconego przez kopyta lekkiej jazdy Imperium Osmańskiego Akinji. Jak tylko fala kurzu opadła, naszym oczom z nagła narzucił się widok wprost nie z tej ziemi. Zobaczyliśmy dwa gigantyczne budynki, otoczone spionizowanymi, jak gdyby startującymi w kosmos rakietami, do których zmierzały, ciągnące się aż po horyzont, kondukty wiernych.
Wszyscy tam ściągali zwabieni syrenimi głosami muzeinów, zwołujących ich na codzienną modlitwę. Byli wśród nich nawet dawni wezyrowie, kalifowie, chanowie i sułtanowie ze swoimi emirami ciągnącymi za sobą objuczone biżuterią wielbłądy i najokazalsze konie czystej krwi arabskiej. Gdzieś na samym końcu wlókł się za nimi na rezolutnym osiołku pewien łotrzykowski filozof Nasreddin Hoca, ale, o ile mnie wzrok nie myli, nie skręcił do świątyni, lecz do pobliskiego szynku. Z tureckiej Anatolii udaliśmy się transatlantykiem na kontynent południowoamerykański, mianowicie do porośniętej dzikimi pnączami i owiniętej dusicielskimi cielskami 7-metrowych anakond dżungli amazońskiej, do Brazylii.